Witam Was widzowie Fortuny. Zaczynamy Clout, czyli wywiad z bohaterem Cloutu, Wielki Bu.
Bohaterem? Już jestem bohaterem?
No, siema.
Bardzo mi miło.
Słuchajcie, najlepsze jest to, miałem do wyboru, nie wiem, ile z walk? 9, czyli 18 zawodników i akurat dali mi ciebie. <laughs>
No co? Masz jakiś problem?
No nie wiem.
<laughs>
Widzicie? I tak jestem z nim rozmowę, same groźby.
Nie, no pytam pozytywnie, czy masz z tym problem?
Pozytywny Patryku. <laughs> Nie no, ogólnie byłem zadowolony, ale czekałem na niego, wiecie ile?
<laughs> Możemy go rozwiązać.
Czekajcie, 45 minut.
Bo jesteś nadgorliwy i przyjechałeś za szybko.
<laughs>
<laughs>
Była, słuchaj, fajna walka przed tobą. Ja, no, z Dawidem Załęckim, a jaka?
Która? A, myślałem, że ta, co jest przede mną, a nie wiem, jaka jest przede mną.
No przed tobą jest Dawid Załęcki.
Ale myślałem, że walkę przed nami jakaś jest fajna.
A, jeszcze jedna.
<laughs> Ale to...
Słuchaj, no fajne wyzwanie. Ostatnio walczyłeś z synem, teraz ojciec. Ty byłeś zdziwiony w ogóle, że Dawid się zgodzi na pojedynek z tobą ze względu na to, że ostatnio bił się jego syn?
Wiesz co, tu myślę, że przemawiają głównie finanse, kurczę, co wiesz. Mieliśmy chwilową zagadkę. Znaczy ja też napisałem, że to nie jest mój pomysł. Napisałem do Dawida, żeby nie traktował tu, wiesz, walki pod względem obstrał, nie obstrał, bo wtedy świeżo po walce też patrzyłem na to jako właśnie to, co mówisz, że walka z tatą gościa, który dopiero co uciekł z ringu, ale myślę, że minęło tyle czasu, że już to przynajmniej ja przebudowałem, że biję się z chłopakiem, który zremisował z Sararą i tak chcę postrzegać tą walkę. Nie, chciałbym ucinać ten poprzedni dopis.
No ale jak? No ale nie da się. Organizacja też was ten zostawiła z tego powodu.
No dobra, ale to ja, wiesz, dbam o komfort swojej psychiki, nie? Ja rozumiem, że tam w tle jest krzykony, teraz jeszcze rewanż i w ogóle, więc wiesz, no ale no, dbam o swoją psychikę, staram się wypierać to, co jest nieprzyjemne, wiesz.
A, okej.
Więc na poprzednich panelach też wypierałem konflikty z Natanem, starałem się przyjść trochę boczkiem, więc no, jestem.
Jesteś, a właśnie, ale się jeszcze dopytam.
<laughs>
Kurde, potężny konflikt wybuchł z Denisem Załęckim ostatnio. Ja oglądałem te materiały. Jak wygląda sprawa tej fundacji? Wszystko tam zostało wyjaśnione?
Tak, znaczy dlatego dziwi mnie konflikt, nie? Ale widziałem, że wczoraj zmienił tryb nadawania, już nie nadaje z wanienki.
No słuchaj.
<laughs>
Ale dobra, ale trzeba przyznać, słuchaj, konflikt, znaczy content wanienkowy jest Denisa. Ty zrobiłeś na basenie, tam nic nie było słychać.
No wiem, ale bo wiesz co, śpieszyłem się, mówię, kamerka leży, mówię, dobra, dawaj, nie, wiesz, nie wiedziałem, że GoPro zbierze lepiej basen niż mnie, ale, <laughs> no ale miałem naprawdę chwilę, leciałem do szalonego, chcieliśmy coś nagrać i wiesz, taki spontan, no wyszło jak wyszło, ale co, słychać, że tam że Don Diego sikawką niszczy ludziom życie, nie?
No.
<laughs>
Słychać, zaraz przejdziemy do niego. Chciałbym, żebyś odpowiedział na temat fundacji. Wszystko zostało wyjaśnione, bo ja widziałem ten filmik z tą panią, ala reprezentantką, bo mówiłeś, że to nie jest taki oficjalny reprezentant.
Mhm. Nie, reprezentantem jest, tylko że No kurde, nie, no ja się śmieję, że rzecznik, bo no nie ma fundacji rzecznika prasowego, bo kurde nigdy nie było, trzeba się wypowiadać, <laughs> nie było dymów.
To tak się przedstawiłeś. A. Dymów.
Wiesz, 90% ludzi w fundacji nie wie, co są freak fighty i nagle, kurde, pada telefon, a i co tam się u was dzieje, nie? I tam, wiesz, kurde, jeszcze tam są sami prawnicy i urzędnicy miejscy, nie? Więc nagle do gościa tam, wiesz, z urzędu dzwonią, kurwa, o freak fighty, że jakiś, kurwa, gość naćpał się i coś gada w basenie czy tam w jacuzzi, a weź teraz wytłumacz tu dorosłym ludziom, o co chodzi, nie? No problem był, wiesz, problem mógł być błahy, bo w fundacji jest wszystko tak czyściutko, krystalicznie, że jako sama ta nagonka nie jest problemem. Problemem było głównie to, że to był okres bezpośrednio przed feriami i nagle, kurczę, problemy, kontrole, wiesz, jakieś medialne oszczerstwa, no i tu był problem, nie? No zresztą drugim największym problemem jest to, że jednak te dzieciaki też to oglądają. I co oni teraz myślą? Wiesz, my te dzieci znamy od pierwszego dnia, gdzie... Chcesz mi zarazić?
<laughs> Nie, coś mi...
No, więc no teraz problemem jest to, jak to tym dzieciom wytłumaczyć, nie?
Czasami tak jest.
O co chodziło, czemu jakiś, kurczę, przygłup w basenie mówi o jakiejś defraudacji pieniędzy, ale jako tako no, wyszło to na zdrowie, nie? No bo jednak, wiesz, po wszystkich kontrolach wiadomo, że z fundacją jest wszystko okej. Poza tym odbiło się to trochę szerszym echem. Znalazło się dużo ludzi, którzy zechciało wesprzeć fundację, więc finalnie spoko, nie?
Aha. No to fajnie.
Zobaczymy jeszcze, jak to się odbije teraz na tym 1,5%, bo ja nawet nie wiem, kiedy takie pieniądze spływają, wiesz, bo to jest to, że ja jestem wolontariuszem. Nie mam dostępu do żadnych, kurde, do karty płatniczej, do żadnych pieniędzy, więc a rozumiem, że freak fighty za bardzo mu uderzyły do głowy i chciał jakiejś sztucznej afery, no ale no chyba nie przemyślał, że wchodzi na grunt, w którym to może pójść dalej niż konferencja, nie?
Mhm. Czyli wszystko wyjaśnione.
Zdecydowanie, tak, jest wszystko w porządku.
Dobra, ale widzisz, ale Denis mówi, że ten rewanż no musi się wydarzyć.
No kurde, mówi, on to bardzo dużo rzeczy mówi, więc to, co ja mam, wiesz, dobrze wiesz, że mam nikły wpływ na to, z kim ja tu się będę bił.
Nie, teraz mówisz tak, dobra, kolejna walka z Denisem.
Mogę tylko... Słuchaj, poczekaj, mówiłem tak, dobra, teraz Omielańczuk.
Od razu to zrobią.
Gdzie on?
No ale to wiesz, no ale to jest takie starcie.
No, więc wiesz co, ja nie, tak jak rozmawialiśmy ostatnio, Prime mnie nauczył jakby doceniać tego naszego prawdziwego szefa, a właściwie widzów. Jeżeli widzowie będą chcieli tego...
Myślałem, że mówisz o Jóźwiaku, że Prime cię tego nauczy, żeby docenić naszego prawdziwego szefa.
Bo o wszystko pytać Jóźwiaka, nie.
<laughs> Nie, no wiesz, ja nie chciałbym być przeciwko ludziom. To jest nasz płatnik, nie?
No tak, rozumiem.
Jeżeli oni będą chcieli go obejrzeć, to dla mnie żadna różnica zbić go tak naprawdę, albo żeby drugi raz uciekł, nie?
Mhm.
Więc to nie jest dla mnie jakieś wyzwanie. To jest dla mnie tylko zmarnowanie terminu, w którym mógłbym się realizować, a jak będzie trzeba go zbić, to go zbiję, nie? Więc to, że tam kurwa pieprzy o jakichś zaporowych stawkach, to wiesz, nie wiem skąd on ma takie dane, nie? No ale co mnie to obchodzi? No tak jak mówię, będzie trzeba go zbić, to go może mogę zbić, nie? Będzie go trzeba zbić 2 na 2, no to go zbiję we dwóch, nie? Będzie trzeba go bić samemu, ale to wszystko na moich warunkach, a nie tak, że teraz wiesz, ja wziąłem jego K1, jak będzie trzeba się bić, to teraz ja stawiam warunki, czyli boks.
Czyli boks.
Więc co? Dla mnie to nie jest problem, nie? Tylko tak jak mówię, muszą chcieć tego ludzie, a nie, że on chce tego, bo nie ma teraz pomysłu na siebie, grunt się sypie, wiesz. Próbował zaczepić Diego, gdzieś to się rozmyło. Zaczepił mnie, ja też się z tego śmieję. Teraz znalazł niejakiego małolata K2.
O, gruby konflikt.
Okej, ale gość od razu mu powiedział, gościu, ale ja nie szukam walki we freak fightach. I znowu jest...
Tak powiedział, tak?
Tak, i wiesz, że mogę cię zbić, ale nie we freak fightach, nie?
Tego nie wiedziałem. Aha.
Bujaj się. No i znowu został bezradny, nie? Więc będzie musiał mieć albo nowy konflikt, albo odgrzewać te stare, więc no co, no to on jest desperatem, to on będzie teraz krzyczał, będzie, wiesz, znowu dużo kłamstw, no i tyle, nie?
Przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, bo ja z tobą nie rozmawiałem po tym filmie Denisa. Słuchaj, on tam powiedział taką rzecz, że jakieś były rzeczy, on o nich nie może mówić, dlaczego tak wyglądało. <laughs> Chcesz mnie zarazić. <laughs> O co z tym chodziło?
Śmiechem. <laughs> Ale co ja mam ci powiedzieć, co ma psychicznie chory typ w głowie?
Ale czy ty wiesz w ogóle, o co chodzi, czy nie?
Przecież on nawet tego nie wie. To jest przecież tak samo, to jest ta sama narracja, co trzyma stary Murański.
Aha.
Ja wiem, zaraz rzucę, jutro się dowiecie, wszyscy wiemy, musicie się dowiedzieć, musicie się domyśleć. Wiesz, no tak gada gość, który nie ma nic do powiedzenia.
Aha.
Więc co on może, wiesz?
No pytam, no byłem ciekawy, nie?
Ja wiem, co on sugerował, że kazali mu przegrać. No i co? Szefostwo mu kazało, bo on jeszcze mówił, że on ma zapis w kontrakcie. Tam padają takie słowa. To on ma, kurwa, zapis w kontrakcie w Clout, gdzie można to obstawiać, kurwa, na bukmacherze, że on ma przegrać? Tak? No, proszę cię, no.
Akurat wywiad na Fortunie <laughs> jest.
No, wiesz. <laughs> No, niech się szefostwo wypowie. <laughs> No, jeżeli mówi, że ma to w kontrakcie, nie może mówić, no ale jest kontrakt, no to nie jest chyba ciężkie do sprawdzenia. <laughs> Jeżeli ktoś miał zapis w kontrakcie, że on musi przegrać walkę, no to no co mam ci więcej powiedzieć, no.
No nic, dobra, nie, no ja byłem ciekawy tylko, bo mówię, kurde, o co chodzi?
No nie, on cały czas gada, jak nie ma nic do powiedzenia. Dzień dobry.
O, siemka, nie poznałem cię. No tak. <laughs>
<laughs> Co wcześniej byś musiała wyglądać źle. <laughs>
No właśnie. Wyjątkowo, tak.
No, to jest pytanie zasadzka, nie możesz odpowiadać. <laughs> Wyglądam grubo? <laughs> Ja wyglądam zawsze grubo. Przepraszam bardzo.
Ej, właśnie, dzisiaj miałem zadać jedno pytanie. Ile ty ważyłeś, jak miałeś 18 lat?
102, 106, 109, coś takiego. Nie, więcej mogłem, kurde. Jak ja kończyłem gimnazjum, to musiałem ważyć chyba 100, 106.
16 lat miałeś, ile ważyłeś?
No nie, bo ja mam kartę sportowca, to zaczynałem gimnazjum chyba 98.
Sportowca? Człowieku!
No ja lekką atletykę trenowałem.
Chyba jakiś, nie wiem, ten karta ugotuje, czy coś innego.
<laughs> Ale ja byłem wysportowanym gimnazjalistą. Stary, ja grałem w kadrze Polski w rugby i w lekkiej atletyce w kadrze Pomorza byłem w tym czasie, więc chodziłem do najlepszej lekkoatletycznej szkoły w Polsce i raczej, wiesz, i musiałem, kończąc treningi lekkoatletyki, które mieliśmy 2 godziny dziennie, jeszcze uciekałem na wagary, żeby grać w rugby, bo mi mama nie pozwalała, nie?
Naprawdę?
Więc ja robiłem 4 do 6 godzin treningu dziennie, nie? Dlatego tak źle mówię po polsku i nie umiem liczyć, bo kosztem czegoś, nie? <laughs>
Ale to nie wiedziałem, że ty masz za sobą taką przeszłość, że ten rugby itp. itd.
Widzisz, kurde, bo się nie klika, to nie wiesz, nie?
Nie, ale właśnie fajnie, no to będzie na jakieś ten przyszłe rozmowy temat, takie bardziej luźniejsze, spoko, no to się podpytam.
No, no.
Dobra, kończąc, jest też kilka walk na tym, które cię bardziej interesuje na tej karcie.
No moja.
Oprócz.
Nie, no Marta, żeby szybko wygrała.
No.
To trochę na przekór federacji, nie? Bo szefowa ma dostać zęby.
No tak, ale no ja ogólnie nie widzę szans Lexy w tym pojedynku.
<laughs> Znaczy ja nie znam się z Lexy, a z Martą miałem przyjemność być już na imprezie, to jestem za Martą. <laughs> Mam zdjęcia, pokażę ci.
Jak ktoś widzowie, to Marta jest właśnie Linkiewicz tutaj obok. To musiała być świetna impreza, słuchajcie.
<laughs>
Tak. Patryk, jeszcze tylko jedno pytanie takie jedzeniowe. Ulubiony fast food. Kebab?
Kebab, no, bo mięso, nie?
No, tak. Co, trzeba w końcu nagrać tego kebsa, nie?
A, co już, kurde, oszuście, kłamco.
Ale widzisz, bo ja do tego piję.
Ja już, a ja mówię, wypieram złe, nieprzyjemne rzeczy, a ty znowu chcesz powiedzieć, że mi coś obiecałeś i mnie nie zaprosiłeś.
Nie, nie, to było tak. Słuchajcie, było tak, że zaprosił go, wiecie, Boxdel na aferki. Tak, jadę, już muszę. Ja wtedy po prostu nie mogłem. I...
Przecież to jest czwarty raz, jak mnie okłamałeś wtedy.
Nie, pierwszy.
Tego to nawet nie liczę. <laughs> Pierwszy.
<laughs> Pierwszy.
Nie, stary, wtedy to już nawet nie, od wtedy to nie liczę, że już mnie oszukujesz na jedzenie, nie?
Dobra, to zrobimy tak, ty wybierz swoje dwa, a ja wybiorę swoje dwa i ci pokażę, co znaczy dobry kebab.
Ale ja nie jem, ja jestem jak świnia, tylko dla mnie jest jadalne, niejadalne.
A ilość!
Dla mnie jest jadalne, niejadalne, nie może dobre, dobre, niedobre.
<laughs> A, no tak, bo ty chciałeś pojechać do tego Kebab Relax.
<laughs> To ty chciałeś, bo ja nie wiem, co to jest. Wiem, że jakieś relacje mówiłeś. No, a ja dzielę jedzenie na zjadliwe, niezjadliwe <laughs> i wiesz, dużo mało, a nie jest dobre, niedobre, nie? <laughs>
Dobra, będziemy kończyć, bo już jest ile? 12 minut. Ktoś to musi tyle oglądać i wytrzymać z naszym. Czekaj, muszę przeczytać tylko jeszcze jedną wstaweczkę. Widzowie, rejestrując się z kodem YouTube, pisze się YOTUBE, możecie obstawiać galę Clout 4 bez ryzyka, nawet do 300 zł. Szczegóły w opisie. A ja dziękuję Ci bardzo za rozmowę. No i co? I powodzenia na konferencji.
Teraz się czuję się zagrożony. Czyli coś <laughs> będzie nieprzyjemnego?
No tak.
Kur...
Trzymajcie się, widzowie. Na razie.